Jak widzicie, Iza się smaruje. <laughs> Chcieliście zobaczyć nas wymazanych? Proszę bardzo. <laughs> Oto ja. Cały w śmierdzącym błotku. Cały basen na wyłączność dla nas. W ogóle magiczne miejsce. Zobaczcie, moi drodzy, kogo spotkaliśmy na trasie. Masakra. Jedziesz sobie autkiem, a tutaj na ścieżce żółw. Niesamowite miejsce. Przemili ludzie w ogóle <laughs> chcieli, żebyśmy tam zostali, mogliśmy tam nocować. No to dzień dobry. Tak wygląda nasza miejscówka za dnia. Jak widzicie, tamten autobus, o którym wam mówiłem. No a tutaj dużo pozostałych kempingowców, bo mamy w sumie taką równoważnię, trzy kampery kontra trzy przyczepy. <laughs> Tak się tutaj zrobiło. Jesteśmy schowani w lesie. Wzięliśmy bluzę, bo kiedy przyczepa jest w cieniu, jest chłodniej. Teraz, kiedy wyszliśmy i czuję słońce, już jest ok. Jakieś kilkadziesiąt metrów stąd już mamy ciepłe źródła, więc na spokojnie sobie teraz do nich idziemy. Miejscówka jest nad jeziorkiem, więc latem na pewno można się tutaj spokojnie wykąpać. Zresztą z tego, co czytałem, tam są dwie możliwości. Jeśli nasmarujecie się tym błotem, możecie się umyć właśnie w jeziorze albo właśnie skorzystać z prysznicu. Sprawdzimy to dla Was, czy teraz to wszystko działa. Ale najważniejsze to pozytywne nastawienie, dobry humor, a tego nam nie brakuje, więc w rytmie ptaszków, drzew i słoneczka ruszamy do ciepłych źródeł. Jeśli chodzi o sam parking tuż przy basenach, tak naprawdę przy, no to też spory. Jak widzicie, stoją kampery, także można spokojnie parkować. Tam wcześniej też jest taki dosyć duży parking, więc można spokojnie tutaj zaparkować, ale z tego co wiem dwieście pięćdziesiąt lir. Tyle kosztuje doba właśnie tutaj. No to pierwszy basen łączący się z jeziorem i? No bo się łączy z jeziorem, nie? Także widzicie, macie y, jeziorko i bezpośrednio przy tym te baseny, ale zaraz zobaczymy, jak to wygląda w dalszej części. Tam dalej też, jak widzicie, jakiś parking. Są też tutaj do wynajęcia domki, z tego co się dowiedzieliśmy. Tutaj macie to taki brudny, połączony z jeziorem, ale tutaj jest ta część błotna, gdzie możecie właśnie wziąć trochę i się nasmarować. Tam jest, jest też basen typowo tylko dla mężczyzn, taki zasłonięty, jest też basen tylko dla kobiet. Również za zamkniętymi drzwiami są takie dziurki, gdzie można by tam podejrzeć. <laughs> No i jest taka malutka kawiarenka, restauracja, gdzie spokojnie można sobie coś zjeść i się napić. Jest ten specyficzny zapach zgniłego jajeczka, jak ja to mówię, czyli siarki, ale da się funkcjonować. Tyle jeśli chodzi o teorię. Teraz sprawdźmy te baseny w praktyce. Śniadanie już zjedliśmy, ale nie ma jak to zacząć dnia od czaja i od tureckiej kawki. <laughs> Dostałem w takim sexy różowym, <laughs> malutkim kubeczku. I za też tylko herbatkę. No i tam za chwilę w tym basenie po lewej stronie będziemy gościć, więc poczekajcie, jeśli chcecie zobaczyć, jak tam jest. No to witamy już w tym głównym basenie koedukacyjnym. Woda na pewno ma czterdzieści, jak nie czterdzieści plus. Dla mnie <laughs> zdecydowanie za gorąca. Wiecie, jakie było wrażenie, kiedy pierwszy raz wchodziłem, to wchodziłem, jakbym wchodził do lodowatej wody. Bardzo wolno, bo czułem, że piecze mnie skóra. Zresztą nawet jak ludzie tutaj wychodzą, nie będę wam tego pokazywał, to mają taką, od, tak jak są zanurzeni przez dłuższy czas, to mają czerwoną skórę, a pozostała jest biała. Ale Izie to w zupełności się podoba. Moczy się tutaj już dłuższy czas, jak widzicie. A ja wyszedłem i siedzę sobie, tylko moczę nogi, bo dla mnie jest zdecydowanie za gorąca. Ale jeśli ktoś lubi ciepłą wodę, to na pewno tutaj powinien się wybrać. Jak widzicie, Iza się smaruje. <laughs>
Like a cat.
Okej.
Sunglasy zdjęte.
This, and you will like a cat.
A.
Okay.
Nice.
<laughs> Iza będzie piękna i młoda.
No, you are perfect.
<laughs> Będzie piękna i młoda. Ja za chwilę też się będę smarował. Woda ciepła, można korzystać. Chcieliście zobaczyć nas wymazanych? Proszę bardzo. <laughs> Oto ja. Cały w śmierdzącym błotku. Nie, nie jest takie bardzo śmierdzące. <laughs> Ale wymazaliśmy się. Iza już zaczyna zasychać. <laughs> Śmieszne to strasznie. No ale co?
O, nogi mi zasychają.
Trzeba korzystać. Ponoć ma to niesamowite e, możliwości, jeśli chodzi o regenerację skóry, ciała i w ogóle ducha. Więc korzystamy tutaj, na pewno parę osób też sobie w tym basenie poprzednim medytowało. Ta ciepła temperatura na pewno trochę w tym pomaga. A my teraz się suszymy, żeby ta warstwa minerałów całkowicie przeszła przez nasze ciało, a później będziemy się płukać i dalej korzystać z tego fajnego miejsca. Naprawdę bardzo fajne miejsce. Polecamy.
Bo można tutaj po prostu odpocząć. Wiadomo, że bardziej to będzie, wiecie, no miejsce dla jakichś tam, nie wiem, no emerytów czy ludzi, którzy szukają spokoju. Nie ma tutaj zjeżdżalni, jakichś super atrakcji. Na pewno można przepłynąć się taką łodzią. Są gdzieś tutaj też niedaleko stąd odpływają promy, którymi można się dostać chociażby do tego Dalamana, w którym byliśmy wczoraj, do tego drugiego źródła. Ale włączam się, żeby pokazać Wam ten drugi basen. Część tylko dla mężczyzn. Tak się on prezentuje. Jak mówiłem, jest też tylko dla kobiet. Chociaż tam widzieliście, jakaś parka przesiaduje. No więc i my tam po prostu za chwilę się schowamy i pokorzystamy z prywatnego baseniku. Poszliśmy do basenu dla mężczyzn. Jak widzieliście wcześniej, była tu parka. Teraz zostaliśmy tylko my. Cały basen na wyłączność dla nas. W ogóle magiczne miejsce. Jest takie echo, ale jest tu tak klimatycznie. Można sobie, wiecie, posiedzieć. No i w miarę głęboko. Zaraz wam to zresztą pokażę. Muszę tylko przysupnąć, bo jak wskoczę, się jeszcze przewrócę z tą kamerą i ją po prostu stracimy. Bo w modzie o, nie jest ona wodoodporna. Dobra, i zobaczcie sobie teraz tu, jak to wygląda. Mega miejsce, pamiętajcie, dwadzieścia lirów obecnie za wejście. Kiedyś były cztery. No ale inflacja w Turcji jest bardzo, bardzo wysoka. Ostatni rzut oka na to miejsce. No i my jeszcze tutaj troszeczkę pochillujemy. Zgodnie z obietnicą chciałem wam jeszcze pokazać ten wielki autobus, bo wygląda niesamowicie. I to wszystko przerobione pod kampera, także mega fajnie to wygląda. Pełno miejsca, aż chciałoby się skorzystać. A my w samych majtkach. Tu już jest lato. Naprawdę jest marzec, a tutaj już jest taka albo późna wiosna, nazwijmy to w Polsce, ale taka pogoda też jest u nas latem i my wtedy jesteśmy przeszczęśliwi, więc wiecie, jaki mamy nastrój. No dobrze, moi drodzy, wykąpaliśmy się już, zjedliśmy obiadek. Chcieliśmy w sumie jechać dalej, ale jest tutaj niedaleko bardzo ładna plaża i postanowiliśmy, że ją zobaczymy, a wam ją pokażemy. Więc zapraszamy. siedemnaście kilometrów i czterdzieści minut drogi to może oznaczać tylko jedno. Fatalna droga, ale jak mówi złota zasada, im gorsza droga, tym piękniejsze widoki. Zobaczmy, czy tutaj się to sprawdzi.
Zobaczcie, moi drodzy, kogo spotkaliśmy na trasie. Masakra. Jedziesz sobie autkiem, a tutaj na ścieżce żółw. <laughs> Jak fajnie. Ale jesteś duży, co? Ej, Ej, nic ci nie zrobimy krzywdy.
A on się ciebie wystraszył. Wystraszył się ciebie, zrobił szzz.
Weźmiemy cię i przełożymy, żeby cię nikt nie przejechał. Nie bój się. Weźmiesz go?
No wezmę go, ale nie wiem, gdzie mam go włożyć, w którą stronę.
Aha, bo to jest trawa. To dajmy go tu może. Na tą stronę. Albo tam.
No ale może
Tam niech idzie, bo on tam szedł. Połóż go tam, żeby go... No tu go połóż tylko.
niżej włożę. Wychodzi, wychodzi. Chował się znowu.
Tu go tylko połóż. Dobra. Tu tylko go połóż.
On nie spadnie?
Nie, nie spadnie. O, gdzieś już idzie. Papa nie żółwiu. No dobra, jedziemy dalej. Raz na trasie żółw, teraz osioł nam stanął na drodze, ale już sobie idzie. Dobra, włączę tego timelapsa, bo tu się widzę, ciekawe rzeczy dzieją, a ja tego nie nagrywam. Ponieważ nie mamy terenowego samochodu, a i tak już kawał drogi przejechaliśmy, to zaparkowaliśmy sobie tutaj, żeby nikomu nie przeszkadzać przy drodze, bo ona jest dosyć wąska. No ale tutaj jesteśmy całkowicie schowani, wszystko z autkiem w porządku, ale już nie chcemy go bardziej męczyć, bo po prostu nie będziemy ryzykować, czy to uszkodzeniem opony, felgi, czy po prostu z samochodu miski, bo jak widzicie, tutaj dosyć spore głazy co chwilę wystają. No i nie ma nadzwyczajnie sensu, żeby ryzykować. A zostały nam jakieś dwa kilometry do miejsca, do którego chcemy dotrzeć i z niego pokażemy Wam tą piękną plażę i troszkę o niej poopowiadamy. Zobaczcie na ten widok. Mamy go tylko i wyłącznie dlatego, że po drodze zabrało nas dwóch Turków, bo to jest prywatne miejsce, w ogóle nie można tutaj wchodzić, jest ogrodzone, zabezpieczone.
Yep.
<laughs>
It's not for you? Yep, it's for me.
Niesamowite miejsce.
No to jesteśmy po zwiedzaniu i po lataniu. Mam nadzieję, że zdjęcia z drona się podobały. Przemili ludzie w ogóle <laughs> chcieli, żebyśmy tam zostali, mogliśmy tam nocować. E, no, cała historia w ogóle jeszcze się nie skończyła, bo teraz jedziemy e, za nimi do ich e, ogrodu, ich mieszkania, domu. E, no przemili ludzie, z tego co wiemy, no to e, połowa rodziny, połowa, że tak powiem, tej rodziny to część angielska. Tutaj pan i syn bardziej po turecku, ale syn coś tam po angielsku, po mamusi mówić umie. W ogóle to jest niesamowite miejsce. Na Google to jest oznaczone jako Viewpoint, ale kiedy wjeżdżacie, tam jest informacja, że to nie jest Viewpoint, to jest prywatna posesja i tam faktycznie wszystko jest zapłotowane, tam jest zastawione też yy, bramami, więc nie wjedziecie tam, nie wejdziecie. Zresztą sama końcówka jest tak bardzo kamienisto-górzysta, że my byśmy na pewno nie wjechali. Także łut szczęścia w ogóle, że oni tutaj przyjechali, bo na tą chwilę to wszystko jeszcze jest zamknięte. On mówi, że teraz dopiero jest na tyle dużo słońca, że to działa i że można tam przebywać. Dlatego nam zaproponował, że jeśli chcemy, możemy tam zostać na noc. Bezpłatnie, w ogóle nic od nas nie chcieli. No przemili ludzie.
Więc na pewno chcemy sobie z nimi chwilę porozmawiać i spędzić chwilę czasu, bo to jest to chyba, co najbardziej się w podróży docenia tych ludzi i to po raz kolejny w Turcji się sprawdza, że Turcy mają niesamowitych ludzi. Czujemy na pewno jakąś tam dużą radość i jest nam miło, że coś takiego nas spotyka. Tego wszystkiego też życzymy Wam w podróży. A teraz pozwólcie, że skupię się na drodze, bo jej jakość jest naprawdę kiepska. Ale spełniło się w stu procentach to, co mówiłem. Kiepska droga oznacza niesamowite i przepiękne widoki. Takie tam były.